11 listopada obchodzić będziemy 102. rocznicę odzyskania niepodległości. Święto to obchodzone jest dla upamiętnienia odzyskania niepodległości przez Polskę w 1918 roku po 123 latach zaborów. To ważne dla wszystkich Polaków święto jest okazją nie tylko do tego, by mówić o wydarzeniach, które przyczyniły się do ponownego pojawienia się naszego państwa na mapie Europy, ale to również okazja, by przypomnieć o ważnych, często tragicznych i bolesnych wydarzeniach w historii naszej ojczyzny. Wielokrotnie nasi rodacy nie czuli się wolni. Walczyli o suwerenność, niezawisłość i swobodę. Także po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku. W tym roku, ze względu na specyficzną sytuację i zamknięcie szkół, obchody Święta Niepodległości będą wyglądały inaczej. Nie będzie uroczystej akademii w szkole. Uczniowie klasy czwartej zaprezentują natomiast przygotowane przez siebie nagrania różnych utworów o treści patriotycznej, które będą wyrazem miłości do ojczyzny, ale także pomogą przypomnieć ważniejsze wydarzenia w historii naszego kraju. Zapraszamy do obejrzenia przygotowanego materiału i wspólnego przeżywania Święta Niepodległości.
Julia Magryś, Niepodległa. Bili się o nią nasi przodkowie. Tracili życie, majątek i zdrowie. To już minęło właśnie lat 100, gdy wielu chłopców do wojska szło. Oddali życie za wolność moją, za ukochaną ojczyznę swoją. Teraz ja żyję w wolnym kraju, lecz wolności za darmo nie dają. O niepodległość trzeba było się bić, by w wolnej Polsce każdy mógł żyć.
Kalina Krzywicka. Dziękuję. Połamali nam Polskę, zabrali. Byliśmy skrzywdzeni i smutni, ale byli żołnierze. Młodzi, odważni, weseli. Bali się, ale maszerowali i śpiewali piosenki. Śpiewali o białej róży, o dziewczynie, która czeka, o tym, że jak zginą, to ktoś pójdzie na ich grób. Dzięki nim jestem, mówię po polsku, mam swoje godło i honor.
Mała Żytnia wola, bronią jej chłopcy od parasola. A na tygrysy mają wizy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Czuwaj, wiaro, i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj, wiaro, i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. I gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj, wiaro, i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj, wiaro, i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal.
Mateusz Adamczyk. Droga do wolności. Trzej zaborcy kładą łapy, znika cała Polska z mapy. Nikt nie pyta nas o zdanie, wyjściem może być powstanie. Krew, zagłada, czołgi, strzelby, strach panował w nas bez przerwy. Trzy powstania, Polska walczy, to niestety nie wystarczy. Wybuch wojny, przelew krwi, wolność się Polakom śni. Ponad 100 lat w niewoli, to Piłsudski nas wyzwolił. W takim dniu prócz radości cieszymy się z niepodległości. 11 listopada, przy tej dacie wieniec składam.
Kto ty jesteś, Polak mały? Władysław Bełza. Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Czym ty dla niej? Wdzięcznym dzieciem. Coś jej winien? Oddać życie.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem w myślach jest blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska ojczyzna, kraina, która w sercu się zaczyna.
Czesław Janczarski. Barwy ojczyste. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Wanda Chotomska, Twój dom. Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny. I Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Kalina Krzywicka. Dziękuję. Połamali nam Polskę, zabrali. Byliśmy skrzywdzeni i smutni, ale byli żołnierze, młodzi, odważni, weseli. Bali się, ale maszerowali i śpiewali piosenki. Śpiewali o białej róży, o dziewczynie, która czeka, o tym, że zginą i ktoś przyjdzie na ich grób. Dzięki nim jestem, mówię po polsku, mam swoje godło i honor.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś tu przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś tu przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Bili się o nią nasi przodkowie, tracili życie, majątek i zdrowie. To już minęło właśnie lat 100, gdy wielu chłopców do wojska szło. Oddawali życie za wolność moją, za ukochaną ojczyznę swoją. Teraz ja żyję w wolnym kraju, lecz wolności za darmo nie dają. O niepodległość trzeba było się bić, by w wolnej Polsce każdy mógł żyć.
Biało-czerwona, Kazimierz Surzyn. Biała od orła bieli, czerwona od ran niewoli. Tyś krwotok mąk powstrzymała i upór naszych wrogów złamała. Teraz rozkładasz skrzydła dumnie, dbasz o nasz dom zarannie, w Bogu pokładasz nadzieję, z honorem zapisujesz narodową epopeję.
Tadeusz Adamczyk, Droga do wolności. Trzej zaborcy kładą łapy, cała Polska znika z mapy. Nikt o zdanie nas nie pyta, wyjściem może być powstanie. Krew, zagłada, czołgi, strzelby. Strach panował w nas bez przerwy. Trzy powstania, Polska walczy, to niestety nie wystarczy. Ponad 100 lat w niewoli, to Piłsudski nas wyzwolił. W tym dniu, prócz radości, cieszmy się z niepodległości. 11 listopada, przy tej dacie wieniec składam.
Oliwia Milaszkiewicz. Wiersz pod tytułem Co to niepodległość? Niepodległość. Co to? Co to? Czy to słowa rzucone w błoto? Czy to krew przelana na marne? Czy to życie ciężkie i twarde? Niepodległość, moi kochani, to wolność zdobyta wieloma latami. To pradziadek walczył za kraj, by moje życie było jak raj, bym mógł się uczyć i pracować i Polskę z innymi budować.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebne mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy Najmniejsze, potrzebne mi wiersze. Gdzie Wisła z księżycem, Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebne mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebne mi wiersze.
To nie jest zwykły wiersz, to zagadka. Zobaczymy, kto odgadnie, o kim jest gadka. To starszy pan z długimi wąsami, który dzieci częstował cukierkami. Podpowiem wam, to nie wasz dziadek, choć opis się zgadza, to tylko przypadek. Jego ukochana klacz zwana była Kasztanką. Czy ktoś już zna odpowiedź na to pytanko? Był jednym z najwybitniejszych Polaków. Wyciągnął z niewoli naszych rodaków. Teraz już wszyscy wiecie, że to Piłsudski, najwspanialszy dziadek na świecie.
Nocny cmentarz płonie zniczami w kolorach wspomnień. Blask serca nekropolii nie ciemnieje. Właśnie tam, w żołnierskiej kwaterze, śpią obrońcy niepodległości. Cicho, nie budźmy ich. Zapalmy płomyk i nie pozwólmy ich zapomnieć. Byli, szli do niepodległej. Dla mnie, dla ciebie, dla nas. Teraz my idźmy.
Mateusz Adamczyk. Droga do wolności. Trzej zaborcy kładą łapy. Znika cała Polska z mapy. Nikt nie pyta nas o zdanie. Wyjściem może być powstanie. Krew, zagłada, czołgi, strzelby. Strach panował w nas bez przerwy. Trzy powstania, Polska walczy, to niestety nie wystarczy.
Wybuch wojny, przelew krwi, wolność się Polakom śni. Ponad 100 lat w niewoli, to Piłsudski nas wyzwolił. W takim dniu prócz radości cieszmy się z niepodległości. 11 listopada, przy tej dacie wieniec składam.